tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Australia. Około tysiąc dwieście kilometrów na południowy zachód od Alice Springs. Wielkie, oślepiające słońce prażyło niemiłosiernie. Na błękicie nie pałętała się ani jedna chmurka. Jedynym zauważalnym ruchem w górze były lecące samoloty, które pozostawiały za sobą białe kreski. Może wydać się to dziwne, ale nie były jedynymi białymi kreskami w okolicy. Znaczny teren Australii Zachodniej znajdował się pod wpływami państwa Kangaroo. Nie szukajcie tego kraju w Google, bo i tak nie znajdziecie. Jego istnienie w zasadzie jest tylko legendą opowiadaną z dupy do ust przez okolicznych aborygenów. Kangaroo nie miało określonego terenu, po prostu tam, gdzie znajdowali się jego obywatele, tam miało swoje wpływy. Siali istny postrach wśród żyjących istot w okolicach. Jak powstało? Nikt tego nie wie, po prostu było od zawsze. Ale wróćmy już do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Kangaroo dowodził wówczas Peter O'Jumper. To właśnie od niego zaczęło się całe to gówno, które później wypełzło poza granice Australii i przedostało się do Europy szybciej niż nielegalni imigranci na pontonach. Ale po kolei. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok. Peter O'Jumper urodził się w ubogiej kangurzej rodzinie. Jego matka była tak biedna, że nawet sprzedała swoją torbę za ostatnie pędy trawy z rodzaju Spinifex. Między innymi dlatego Peter musiał podróżować matce na plecach, co zapewniło mu okropne pośmiewisko wśród rówieśników. Ojciec za to w chuju miał, gdzie jest jego dzieciak i spierdolił w podskokach dosłownie, gdy tylko dowiedział się, że zrobił bachora. Młody O'Jumper musiał więc dawać z siebie wszystko, żeby nie zjebać się z pleców matki, kiedy ta kicała z nim do szkoły. W szkole nie było lepiej, wszystkie kangurki już dawno potrafiły liczyć do dziesięciu i samodzielnie przeskoczyć przez przeszkody, kiedy to Peter dalej srał pod siebie. Nic nie wskazywało na to, aby dorównał swoim kolegom i koleżankom z klasy. Jednak zmieniło się to diametralnie, kiedy O'Jumper skończył trzy lata. Jego rozwój zapierdalał szybciej niż Napoleon do Moskwy. W wieku ośmiu lat został przywódcą Kangaroo. Do dziś nie wiadomo, komu musiał ujarzmić ciupakabrę, żeby znaleźć się na tym miejscu, ale to szczegół. W jego małej kangurzej główce rodził się plan, który już niebawem miał wywrócić do góry nogami. Najpierw Australię, a później cały świat. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Jeśli już znacie jego historię, to możemy zaczynać. Kangaroo od momentu panowania Petera zajebało obrót o sto osiemdziesiąt stopni. Ze spokojnego ludu żyjącego w zgodzie z innymi zmieniło się w skorumpowany gang. Na początku zasięg był mały. Niedoświadczone do tej pory kangury dostały zadanie splądrowania wioski aborygenów znajdującej się około trzydziestu kilometrów od centrum.
Co to jest centrum? Należy pamiętać, iż akcja rozgrywa się w Australii. Ciągły upał zdecydowanie przeszkadzałby w funkcjonowaniu organizacji. Dlatego w niecały rok stworzono siatkę tuneli pod powierzchnią całej zachodniej części kontynentu. Sam środek nazwano więc centrum. Umiejscowiony pod ziemią istny raj dla każdego skurwysyna kangura. Znajdowały się tam bary z prawie wszystkimi rodzajami trawy, owczy burdel, mini zoo z aborygenami na czele, laboratoria chemiczne, portale do światów równoległych, a nawet jebane intermarsze. W głównej sali dowodzenia urzędował Peter O'Jumper. Wyposażeniem słowej sali były monitory naścienne o rozdzielczości osiem K, wygodny skórzany fotel i szklany stół, na którym tak jak na niebie widniały białe kreski, a raczej pozostałości po nich. Peter akurat przesiadywał kolejną godzinę w swoim wyżej już wymienionym fotelu, kiedy to wparował do niego Steve Long, przyboczny O'Jumpera i zdecydowanie jego najlepszy kumpel jeszcze z czasów wyjadania gówna z piaskownicy. Steve przekazał wiadomość o pomyślnie przeprowadzonej akcji Pizda, pierwsze interobozowe złojenie dupy aborygenom. Peter ucieszył się i zaproponował obiad. Tak powstały obiady czwartkowe skopiowane wcześniej przez polską szlachtę, ale to tylko kolejny szczegół. Po zjedzeniu dobrego obiadku przywódca Kangaru zwołał nadzwyczajne posiedzenie, a raczej poskakanie Rady Kangaru. Nie, nie ma takiej rady, po prostu zawołał wszystkich z imienia i se przyszli, przecież nie było ich dużo. Słuchajcie, kangurki, wpadłem na zajebisty pomysł, rozpoczął chwytliwie Peter. Słuchamy! Chórem odpowiedziały kangurki. Dzisiaj jak jarałem dobry weed ze Steve'em, to pomyślałem se, co by nie zacząć plądrować większych obszarów, a nie tylko okoliczne domki z gówna aborygenów. No i nasunęła się idea próby zawładnięcia całą Australią i wiecie, to nie jest już idea. Widzicie ten długopis? Napisałem se nim plan, skok po skoku, jak rozpierdolimy cały ten kontynent. Serio, ogarnijcie to. Peter położył na stole kartkę A trzy ze starannie narysowanym chujem Woody'ego Allena. Kurwa, nie to, sorry kangurki. Plan był rozpisany na białej kartce A cztery zrobionej z australijskiego bambusa. Nie był długi, ale za to treściwy i zawierał zdecydowanie najpotrzebniejsze rzeczy. Bez zbędnego pierdolenia. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Dzień, który rozpoczął cały burdel. Tajna jednostka agentów Kangaroo przedostała się do Sydney. Tam dotarła do władz państwowych. Postawiła dosłownie pod ścianę cały rząd Australii, dokonując zamachu stanu. Peter O'Jumper został prezydentem kraju. I nie przeczytacie o tym w żadnej encyklopedii czy innej Wikipedii na chuju, ponieważ całość została utajniona zaraz po dopełnieniu obowiązków przez rząd Australii. Wszystko wróciło do normy, a Peter oddał tytuł głowy państwa.
Tylko jakie ustalenia zostały wprowadzone? Ano kompromitujące i okazujące całkowitą zależność Australii od kangaru. Został podpisany pakt matematyczny i w zasadzie z matematyką miał wspólnego więcej niż może wam się wydawać. Zaczynał się zdaniem ja, Peter O'Jumper, największy przechuj w Australii, przejmuje ten kurwidołek. Naprawdę, to są autentyczne słowa. W dalszej części było o szczegółach. Właśnie, szczegółach. W całej Australii od tamtej pory raz w roku, w marcu, miało być organizowane święto we wszystkich szkołach na cześć nieformalnego państwa kangaru. Oczywiście nie przeczytacie nigdzie o niczym takim, ale o kangurze matematycznym już tak, prawda? Math Kangaroo to nic innego jak wielki i soczysty kamszot na mordę całej Australii, a później i Europy. Tylko dlaczego pod postacią konkursu w większości dla dzieci to do tego z matematyki? Ponieważ Peter to kurwa kozak i wszystko przemyślał. Dla dzieci dlatego, żeby od małego wpajać młodym mózgom kult kangaru, a z matematyki dlatego, że po pierwsze miał być z chemii, ale po angielsku math brzmi ładniej i dlatego, że O'Jumper był zajebisty z matmy w szkole. A tak poza tym, kiedy spalił działkę ze Steve'em, to zaczęli rozwiązywać zadanka z majcy, no i tak zostało. Oczywiście, gdyby na tym zakończyć wyjaśnienia, to byłaby to propaganda, dlatego kontynuujmy. Koszt podejścia do tego oralnego ukłonu w stronę kangurów wynosi niecałe trzy dolary. Niby mało, ale po zsumowaniu takich datków z całego kraju australijskiego, kangaru już po pierwszej edycji miało hajsu a hajsu. Zastanawiacie się, na co lecą takie sumy, no to przenosimy się z powrotem na zadupie, czyli zachód kontynentu. Dobrze nam znane centrum w przeciągu roku zrobiło tak zajebiście długi skok do przodu, że produkują tam na skalę światową metę dla najgroźniejszych europejskich gangów i nie są to pseudomafie niczym te z filmów Patryka Vegi. Z wiadomych przyczyn nie padną żadne konkretne nazwy, ale jeśli masz skłonności do nadmiernego korzystania z tak zwanych narkotyków, to musisz mieć świadomość, że dziewięćdziesiąt procent z nich powstaje w podziemiach zachodniej Australii. Wszystko układało się po myśli Petera. Zgodnie z jego założeniami Australia poddała się bez oporu, a on nie należał do typów, którzy zaprzestawali po jednym sukcesie. ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. I na pewno dasz sobie radę? Tak, nie martw się, tato. Minęły ponad cztery lata od przewrotu w Australii. Przez ten czas nie zaistniała ani jedna wpadka. Wszystko szło jak w zegarku, a kangaru w natychmiastowym tempie przyzwyczajało się do nieustającego sukcesu. Niestety sporym ciosem była śmiertelna choroba Petera O'Jumpera. Oczywiście każdy prawdziwy władca zostawia po sobie potomstwo. Peter akurat w tym się nie wyróżniał. Jego syn, Francesco O'Jumper, miał o wiele lepsze i owocniejsze dzieciństwo od swojego ojca. We wszystkim przerastał swoich rówieśników o głowę, dlatego w oczach wielu był idealnym następcą Petera. ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku młody, pełen zapału Francesco postanowił wziąć kangaru szturmem.
Miał przed sobą wielkie plany, które zostawił mu ojciec. Nowy przywódca kangurów był bardzo aspołeczny, nigdy nie wychodził na imprezy, a jego przyjaciół można by zliczyć na palcach jednej ręki. Przez cały czas siedział za swoim ujebanym biurkiem i bazgrał coś w notatniku. Kiedy ktoś w jakikolwiek sposób zagłuszał błogi spokój Francesco, ten wstawał i spokojnym ruchem odprowadzał delikwenta do drzwi, które wypierdalał z zawiasów i roztrzaskiwał na łbie nieproszonego gościa. Wbrew pozorom nie wybuchał gniewem, po prostu nienawidził bałaganu. Był jebanym perfekcjonistą i to dzięki właśnie takiej podstawie Kangaroo zawdzięcza swoisty podbój Europy. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Zorganizowana kangurza jednostka przedostała się do Sydney i przejęła wycieczkowiec pokroju Titanica. Na dobrą sprawę nie było to konieczne, bo grupa liczyła sześciu osobników, ale jak już jebać, to jebać po całości. Francesco Jumper zabrał ze sobą pięć największych i najgroźniejszych kangurów całego państwa. Mój swój notatnik oraz tygodniowy zapas mety, żeby nie jebnąć po drodze. Kurs Wielka Brytania. Wyobraźcie sobie, że bierzecie ze sobą pięciu najlepszych ziomków i dostajecie ogromniasty statek turystyczny z kinem, basenem, sklepami pełnymi asortymentu i wieloma innymi zajebistymi atrakcjami. Dokładnie tak wyglądała podróż na podbój Europy. Takich faktów powinni uczyć na historii, a nie jakieś rewolucje francuskie. Swoją drogą z całą tą rewolucją też stały kangury, a stary Napoleon tak naprawdę skakał po Australii. Wracając, po paru dniach, to jest dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, nie pytajcie czemu ta podróż tyle trwała, nikt tego nie wie. Prawdopodobnie Francesco po mecie popierdoliły się dni tygodnia. Statek dopłynął do portu w Southampton. Jakież zdziwienie widniało na twarzach ludzi, gdy z wielkiego statku wyskoczyło sześć kangurów. Old Jumper od razu zabrał się do realizacji planu, skoczył sobie do sklepu po zajebiście świeżutką drożdżówkę i razem z ekipą ogarnęli busa do Londynu. Kilka godzin i kresek mety później byli już w Londynie. W międzyczasie przebrali się za zwykłych Anglików, żeby nie wzbudzać podejrzenia. Na chillku wbili do chaty królowej. Elżbieta druga była tak zaskoczona wizytą kangurów, że nawet nie przeczytała tego, co podpisała. Ty kurwo, z rok siedziałem i pisałem to w notatniku, a ty nawet nie zerkniesz? Oburzył się Francesco. Nie było po co zerkać. Anglia jednym podpisem wypucowała kangurzom pałę. Math Kangaroo się rozrastał. Oczywiście w umowie było też ujęte, że młody Old Jumper zostanie królem Wielkiej Brytanii na dokładnie trzy minuty, bo potem trzeba zawijać do Paryża. Przez te trzy minuty nie zrobił kompletnie nic, bo jak stwierdził, gówna nie będzie nawet dotykał.
Następnego dnia Jumper z ziomeczkami kangurami wpierdalali już bagietki pod wieżą Eiffla. Francja out. Następna stacja Berlin. Niemcy out. Kolejny cen Watykan i Włochy przy okazji. Podbicie Watykanu było prawdopodobnie najłatwiejsze. Francesco po prostu postawił na stół Jana Pawła drugiego dwadzieścia cztery kartony kremówek i byli kwita pronto mordo, normalna akcja. Reszty terenów nie trzeba było podbijać, bo Maf Kangaroo rozlazło się po całej Europie niczym dżuma. Jakby ktoś się pytał, czy to kangury stoją za tą epidemią, to nie, akurat w tym nie brały udziału. O Jumper wrócił z ekipą spełniony do domku i cieszył się zwycięstwem. piętnastego marca dwa tysiące osiemnastego roku. Warszawa, Polska. Ja pierdolę, co za dziura, skomentował pobyt w Polsce Alex. Spokojnie, nie będziemy tu długo, pocieszył go Mark. Dwójka zakapturzonych kangurów podkicała do wejścia do Pałacu Kultury i Nauki. Parę chwil później zjeżdżali już starą porosyjską windą w podziemia. W ciasnym kwadracie leciała jakaś w miarę współczesna muzyka, ale ani Alex, ani Mark nie zwracali na nią uwagi. Przykują za to napis na jednej ze ścianek windy. Jebać policję. Maszyna ledwo wyhamowała na poziomie minus osiem, czyli ostatnim i najbardziej tajnym sektorze w całej Europie Środkowo-Wschodniej. Kangury wyskoczyły z windy i skierowały się korytarzem na wprost. Obaj ubrani byli w czarne garnitury, obaj trzymali w łapie czarne teczki i obaj chcieli jak najszybciej załatwić powierzone im zadanie. Zatrzymali się przed wejściem do sali, w której ktoś już na nich czekał. Tym wejściem były zwykłe drzwi, jeszcze z numerkiem osiemnaście i podpisem doktor Niestawalski. Nawet na jebane drzwi ich nie stać. Mark odpukał ustalony kod, niczym ci wszyscy naiwni ludzie za Biedronką w niedzielę bezhandlową. Skrzypiący kawałek drewna uchylił się z lekkim opóźnieniem. Alex i Mark weszli do sali, jak do siebie. W pomieszczeniu znajdowały się już cztery osoby, ale tylko jednej nie zasłaniał wszechobecny dym tytoniowy. Tą osobą był Andrzej Duda w całej swojej okazałości. Dwuosobowa delegacja Kangaroo dosiadła się do staromodnego drewnianego biurka. Co was sprowadza? Zaczął Andrzej. Dostaliśmy informację, że wasz kraj nie wyrabia ustalonej liczby uczestników, odpalił Alex. Pierdolenie, panowie. Wszystko śmiga jak ta lala. Nie nasza wina, że termin święta pokrywa się z sezonem chorobowym. Zamknijcie mordę, Duda. Pomijając wasze jebane epidemie bólu dupy, dlaczego w ostatnim roku dołączaliście do konkursu nieautoryzowane zabaweczki bez pieczątki Kangaroo? U Chińczyków było taniej. Psujecie nam kurwa renomę! Krzyknął Mark. Możecie mi jeszcze wytłumaczyć, Duda, dlaczego w tym roku nie zamówiliście u centrum żadnych kangurzych upominków jako jedyne państwo w Europie? A, bo se puszki przetopiliśmy i wpadłem na pomysł, żeby odjebać zajebistą drucianą łamigłówkę. Zobacz to.